Wiesz, tu jakby musimy zwrócić uwagę na właśnie kilka bardzo istotnych rzeczy, jeżeli chodzi o niski poziom testosteronu, tak? No tym, jeżeli chodzi o mnie, ja uważam, że jakby tym elementem, jeżeli chodzi o niski poziom teścia i związany z tym, jak będziemy funkcjonowali, no to dla mnie najbardziej bolesny jest ten element pracy naszego mózgu, czyli to, że realnie mamy do czynienia ze spadkiem samej decyzyjności, o czym już mówiłem wcześniej, i mamy do czynienia z tym, że niestety nie pracujemy na takich obrotach, na jakich powinniśmy bądź możemy pracować, tak? Dalej, no, te stany zapalne, które się będą toczyły, ta spadek wrażliwości insulinowej, który będzie się pojawiał, ta tendencja do rozwoju chorób jakby insulinozależnych, czyli cukrzycy typu drugiego, czy zespołu metabolicznego, zaburzenia snu, które będą się pojawiały, tak? Nadmierne stany zapalne, brak mocy, brak motywacji, czyli to wszystko, co realnie jest związane z tym, co pojawia się w kwestionariuszu ADAM, czyli w tym takim najbardziej intuicyjnym, pierwszej metodzie diagnostycznej, jeżeli chodzi o niski poziom testosteronu, bo ten kwestionariusz to jest ta pierwsza rzecz, którą też Marta zleca jako pierwsza rzecz do przygotowania przed zgłoszeniem się na konsultację, tak?
Mhm.
Drugą rzeczą, którą ja dodaję do najbardziej podstawowej metody diagnostycznej poziomu testosteronu, to jest poranny maszt, czyli to pytanie, które zadaję panom, którzy się do mnie zgłaszają w kontekście funkcjonowania gospodarki hormonalnej. To czy jest rano, czy go nie ma rano. To jakby nie ma elementu połowicznego, czyli nie można mówić tak, że wczoraj było, dzisiaj nie ma, tak? No, albo się pojawia, albo się nie pojawia. No i myślę, że my jako panowie jesteśmy w stanie to potwierdzić, że bardzo często zwracamy na to uwagę, czy jak będziesz przechodził bokiem, to będziesz stukał framugi, czy nie będziesz stukał tych framug, tak?
Mhm, mhm.
Wiesz, tutaj dalej musimy też zwrócić uwagę na to, jakie czynniki tak naprawdę będą obniżały ten poziom testosteronu naturalnie, tak? Czyli jakby to, co dzieje się w XXI wieku i to, jak funkcjonuje społeczeństwo w XXI wieku, to są realnie bardzo duże problemy, które mają tendencję do tego, że ten poziom testosteronu jest przewlekle obniżony i to jest to, co powiedziałem. To, że my jako panowie tracimy co rok, no, zaczynając od 30 roku życia mniej więcej, pewien procent, pewne ułamki procentów testosteronu w skali roku, to jest jedno, bo oczywiście to jak sobie popatrzymy na zaburzenia, no to kobiety mają menopauzę, my mamy andropauzę, tak? I kolejnym zabawnym faktem jest to, że kiedy kobiety stosują leczenie na menopauzę, hormonoterapię zastępczą, to wszystko jest świetnie i generalnie całe społeczeństwo nie ma z tym żadnego problemu. Natomiast jak już popatrzymy na panów po 50, którzy są na TRT, to mamy tendencję do tego, ale jak? Sterydy? Ale po co ci sterydy po 50?
Mhm, mhm.
No i tu, wiesz, te czynniki, które realnie wpływają w tym momencie na niskie poziomy testosteronu, są skorelowane z tym, co w XXI wieku jest bardzo charakterystyczne i bardzo typowe. Czyli numerem jeden bezwzględnie jest ilość bodźców stresowych. I żeby to wytłumaczyć w taki bardziej naukowy sposób, to musimy zwrócić uwagę na to, jak tak naprawdę cykl powstawania hormonów steroidowych wygląda. Dla nas prekursorem wszystkich hormonów i wszystkich hormonów steroidowych jest cholesterol.
Mhm.
Z cholesterolu uzyskujemy następnie w przemianach kaskadowych pregnenolon. I ten pregnenolon jest dla nas jakby prekursorem. Od tego się zaczyna cała zabawa, tak?
Mhm.
I dalej jak to wszystko sobie idzie, no to te cała kaskada przemian może iść w dwie strony tak naprawdę, tak? Czyli możemy uzyskiwać z tego hormony androgenne, czyli na przykład właśnie androstendion, testosteron, dihydrotestosteron i tak dalej. Natomiast w momencie, kiedy pojawia się zbyt duże obłożenie stresorami, to nasze ciało zamiast wykorzystywać pregnenolon do syntetyzowania hormonów androgennych, wykorzystuje go do wytwarzania kortyzolu, czyli tego hormonu, który jest realnie odpowiedzialny za odpowiedź stresową, tak?
Mhm.
Czyli od razu pojawia się pierwszy prosty tip, że bardzo często ta korelacja pomiędzy stresem a poziomem testosteronu jest olbrzymia, bo nasze ciało musi sobie wyrównać ilość wytwarzanych hormonów steroidowych, ponieważ kortyzol też jest hormonem steroidowym i będzie wykorzystywało tą część, która jest realnie przeznaczona na to, żeby wytworzyć testosteron, na to, żeby wytworzyć kortyzol, tak? Czy chociażby aldosteron, który jest hormonem odpowiedzialnym za gospodarkę wodną i gospodarkę elektrolitową w naszym ciele, tak? I tu znowu taki mały fitmaker tip, że jeżeli na przykład jesteśmy zestresowani bądź nasze ciało jest poddane jakimkolwiek stresorom, retencja wody pojawia się właśnie dlatego, że nasze ciało będzie sobie działało na zasadzie wytwarzania aldosteronu i jakby regulowania osi hormonalnej RAA, czyli renina, angiotensyna, aldosteron i zaciągnie wodę, tak? Czyli znowu na przykład, jeżeli wykonałeś mocną jednostkę treningową, następnego dnia jesteś spuchnięty, wynika to z tego, że twoje ciało jest poddane dużemu stresorowi. I tu trzeba mocno się zatrzymać, jeżeli chodzi o ten kontekst stresowy, bo najprostszym, jeżeli chodzi o zweryfikowanie tego elementem, jest to, że kiedy wyjeżdżamy na urlop i jakby na to trzeba zwrócić uwagę, to bardzo często jest tak, że obcinając te wszystkie stresory zewnętrzne, czyli pracę, czyli jakieś tam dojazdy do pracy, życie codzienne, zakupy, cokolwiek, to nagle się okazuje, że na urlopie 2, 3, 4 dni i wszystko wraca do normy. Już jest codzienny poranny marsz, dołóżmy do tego jeszcze zwiększenie ilości kalorii i obcięcie treningów, tak, w wielu wypadkach.
I nagle wszystko wraca do normy. Tak? Czyli jakby musimy zwrócić uwagę na to, że nadmierna ilość stresorów będzie zdecydowanie skorelowana z obniżonym poziomem testosteronu i to jest pierwsza rzecz, którą powinno się zająć, natomiast my wiemy, że niekoniecznie jesteśmy w stanie eliminować wszystkie stresory.